W Japonii Boże Narodzenie nie ma tradycyjnego ani religijnego charakteru, ponieważ chrześcijanie stanowią tam zaledwie jeden procent społeczeństwa. Jednak w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku sieć K F C zainicjowała kampanię marketingową, która na zawsze zmieniła sposób, w jaki Japończycy obchodzą ten okres. Wszystko zaczęło się, gdy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku wprowadzono slogan Kurisumasu ni wa Kentucky, czyli Kentucky na Boże Narodzenie, sugerując, że kubełek kurczaka jest idealnym wyborem na świąteczny posiłek. Brak tradycyjnych zwyczajów świątecznych w Japonii sprawił, że pomysł szybko się przyjął. Specjalne zestawy świąteczne, składające się z kurczaka, sałatek i deserów, wprowadziły atmosferę zachodnich świąt do japońskich domów. Kampania K F C trafiła w gust mieszkańców, którzy docenili prostotę i dostępność tego rozwiązania, a także możliwość wspólnego radosnego posiłku w gronie rodziny. Dziś w okresie grudnia K F C w Japonii przeżywa prawdziwe oblężenie. Wiele osób rezerwuje zestawy z wyprzedzeniem, a ci, którzy tego nie robią, są gotowi czekać w długich kolejkach, by zdobyć swoje danie. Według szacunków około trzy i sześć dziesiątych miliona rodzin w Japonii świętuje Boże Narodzenie właśnie z kurczakiem K F C.